Witajcie widzowie, tak jak mówiłem, zrobię nowe konto. Jak na razie to musimy e, sobie sprawdzić, jak wygląda, jak wygląda Arkadiusz Milik. Chciałem zrobić tak, że będzie wyglądało jak najbliżej do Milika. No halo.
Nie wyżywaj się na punkty rzeczy.
Dobra, nieważne. Jednak, jednak nie da się. Tak? Nie. Ja zostaję. Z dziadkiem. Z dziadkiem zostanę. Dobra, wreszcie działa, działa. Arkadiusz Milik. Jest. Czy on, czyli on ma low taper fade? A, bo nie, po prostu wpiszemy Arkadiusz Milik. Arkadiusz Milik. Żeby coś ci się włączyło. Nic. Sprawdźmy, czy jest coś za darmo. Bo nie będę wydawał żadnych pieniędzy. Dobra, nieważne, jednak musimy... Jednak musimy ten... S zrobić free. Stosuj. Głowa i ciało. Bierzemy se brown calmer hair. Wygląda jak Arkadiusz Milik. Głowy klasyczny. No, Milik to mewinguje, więc no, tak wygląda jego głowa.
Free face.
dziesięć dwadzieścia? Bajki? No, no.
What the?
Zgarnij jeszcze do
What the hell? Głowy.
Wow.
Bo nie, po prostu sobie weźmiemy free. U, jestem na tej par- Nieważne. Ten to wygląda jak Ibrahimowicz, jeśli był hipisem. A my tego nie chcemy. O, ten wygląda jak Ibrahimowicz. Tylko nie ma tu twarzy. Postacie. Dobra. To wygląda jak spodnie ten Juventusu. Więc git, git jest git. Czekaj, co? Nie chcę być Ibrahimowiczem. Dobra, zaraz to zmienimy. Git. No i tyle. Teraz jedynie musimy zmienić twarz i będzie git. Znaczy nie, włosy. Jest. Nieważne. Free face.
Głowy. Twarze klasyczne. Nie no, ja sobie wezmę to. Wiem, że nie wygląda jak Arkadiusz Milik, ale to jest jedyne, co mogłem zrobić za darmo. I tyle. Teraz już możemy se grać w futbol. You want like a don bomb club. Dobra. Frytki. Dobra. Superliga piłki nożnej. Pytanie do was, widzowie, czy mam dużo czołu? Dobra. Jo, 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 jo. Super League Soccer. Porzu- poruszasz się wolniej, mając posiadane piłki. Dobra, gramy, gramy. Muszę sobie wziąć na shift locka. Aha. Nie, zaraz nam strzela gola. Pass to me, pass to me. Jak tu się... O, poproś o piłkę. Jo, jo, jo. A nie maruję tero. Ty, my gramy w Chelsea. Gramy przeciw... Gramy przeciwko Messi. Ale i tak wygramy. Bo Messi nie umie grać. Oczywiście musiał sfaulować go. Jak to nasz Szczęsny. O kurde. Mi, pass to me. Pass to me. Pass to me, broda. Szczęsny, pass to me. Jezus Maria. Pass to me, Szczęsny.
Jo, jo, jo. Szczęsny, szczęsny. Pass to me, pass to me. Mi pasto. Pasy mi. Dawaj, dawaj. Samiec alpaki. No to samiec alpaki sobie nie poradził. Pa, pa, al, faul, al, faul. Podaj. Dzięki, bracie. Ty mały. Halo. Karny. Karny. Lady Gaga, Jezus Maria. Lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Ta gra jest sponsorowana przez Argentynę. Do tego on ma trzydziesty czwarty poziom. On jest Team of the Season. Ten robloxowy Argentyńczyk. Jakoś nawet mi nie podają. A ten już strzela gola w trzeciej minucie. Nie, w drugiej. Wracaj się tu. Jo, jo, jo. Podaj. Pass to me. Gdzie on? Gdzie jest ta piłka? Gdzie jest piłka? Ty, no nie ma piłki. E, aha. Pass to me, pass to me, pa, mi pasta. Pasta mi. No pas mi. Aha. Czyli wolał woleja robić. Jezus Maria. V S. Pass to me. Pass to me. Jo, jo, jo. Bednarek. Tracimy tu. Pyk.
Tato, nie śpi!
Nie śpi.
Nie śpi!
Jo, jo, jo. Superliga, my przegramy z Miami.
Który jest największy?
My przegramy z Burger Kingiem. Znaczy no, Hungry Jacksem.
Tato. Tato, który jest największy?
Dziewczyna!
Zielony.
Jakaś dziewczyna! Jakaś Wika, Wika dwa dwa zero zero. Suma tej liczby to jest cztery.
Więc ma cztery lata. Kolejny Team of the Season. Ta gra jest sponsorowana przez Argentynę. Ja wiem o tym. Co to jest za skandal? Już wybijają tą piłkę i oczywiście nasz bramkarz, jak to nasz bramkarz, nic nie obroni. No i znowu ten. Mm.
Ja sobie dużo znaczy kopałam.
Pięknie, bardzo dobrze.
Jeśli dostanę... O, wreszcie przynajmniej. Czemu Chelsea przegrywa przeciwko grze, grze sponsorowanej?
Co? Spodnie?
Podaj. Lub strzelaj. Brawo! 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 cztery, pięć jeden przegrywamy. Jej! Super League Soccer. Nikt, nikt nie chce w to grać. Gra sponsorowana przez Super League, bardziej Argentynę. Nikt nie lubi tej grze, tej gry. cztery jeden przegrywamy. Co to za skandal? Czemu oni dostają jakieś levele ogromne? Halo, halo! Daj. I nasz bramkarz szybciej się zmienia niż, niż Jamie Vardy swoje, swoje kluby. My to strzelamy w ogóle gole wolniej niż wtedy, kiedy Jamie Vardy nauczył się chodzić. On wtedy miał, on wtedy miał piętnaście lat. piętnaście! Kiedy ja już wiem, co to jest futbol na wieku dziesięć. Przepraszam, piłka nożna. Oto wiadomość do Super League Soccer.
Dobra. I przegraliśmy tak jak zawsze. Biedny ja tam chodzący do tyłu. Nie dziwię się, jeśli ta gra jest sponsorowana przez Argentynę. Mówiłem. No entry, łomp łomp. Ale lagi. Czemu ja mam takie lagi? Jakiś gościu mówi apajaso aliaso. Uroczystości.
Uuu, uhu.
Lotej perfect. Karty mam zero po posiadane. Nie dziwię się. Oczywiście, że wchodzimy do Arsenalu. Lewe skrzydło. Lewy skrzydłowy. Innymi słowy. U, u, damn, te. Mogłem dołączyć do tamtego. Ty, ale oni mają słabego bramkarza. Bo... Nie no, zaraz. Po tym meczu ja robię Drogba Disgrace. Strzeliliśmy bramkę, a to się jakoś odbiło, jakby to był słupek. Ta gra jest z Arabii Saudyjskiej. Podaj do mnie. Pass to me. Jezus Maria. Jest, wreszcie. Ciao. Przynajmniej. Bo mają okropnego bramkarza. Pięć overall ma. I drugi. Brawo. Nawet nie mogę strzelić jednej bramki. Znaczy no, wyjść z pola. Bo tamten już zacznie. On, on lock in. Podaj. Podaj. No mówię, podaj. Ty, gdzie on jest? Tam? Podaj.
Wygrywamy dwa zero. Arsenal jak Arsenal, znaczy no
Bardzo fajnie.
No, fajnie.
North London Red.
A może nawet by też sobie ją
Mm. Wow.
Czekaj za chwilę.
I też sobie ją.
Ja nie wiem.
Nie ty.
Prze przeciwko
No tak, czemu nie
stronie głównej.
nie
Pass to me.
Co?
No czemu nie?
Pass me.
Jakby co, to nie mamy nowe notatki.
Gra sponsorowana przez, przez Afrykę, przez Arabię Saudyjską i przez Argentynę.
A więc
Dobra, dalej to możemy wygrać. Jakie sorry, to nie twoja wina, to jest twoich, to jest przeciwnika wina.
moja duża.
Pogba, Pogba. Oh my god, to. Daj znowu.
Tak, pomóż mi.
Uuu.
Dobrze.
Czemu mamy Smith? Czemu mamy Smith na bramce?
No jeszcze ona małe
Chip shot i gol. North London Reds wygrywa. Bardziej Arsenal. Jakieś D D D jeden trzy osiem pięć dziewięć.
jakie są. Nie jest tutaj Dawida, nie Dawida.
Dobra, łopa Gangnam Style lecimy.
O, Dawida koszulkę, Mbappe.
Ja bym wolał mieć koszul koszulkę Zidane Zidane.
Nie.
Podaj. Pass to me. Pass me.
A czemu mi nie pomaga?
Pasa mi.
Taka druga jest samodzielna. Brawo.
Dzięki. Pasa mi. Jezus Maria.
Tak, mam.
Ta i w mgnieniu oka
Gdzie są te
przegrywamy znowu. U S S.
Pani mnie postawi
Gdzie, gdzie jest ta piłka? Pass mi. Bern dwa tysiące dwadzieścia trzy.
papiery.
Jakiś emo girl, taki mam styl.
Mam nadzieję, że będę mogła sobie wziąć zabawkę.
A, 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 film, film, film. Wystrzeliła gola.
Bo zawsze od swojemu zabawkę.
Znaczy emo po prostu. Nawet nie można powiedzieć na to emo. To jest hard rock bomboclat S S S.
Będzie na laboratorium
I, wygra, i wygrywamy pięć zero.
skarpety.
Bo mamy hakera w naszym teamie.
Ale mam skarpety.
Żeby go nie zreportowali. Bo by nie było fajnie.
Nie.
Dobra, rura, rura. Idziemy, idziemy. Podaj, podaj. Jezus Maria. Pyk. Podaj. Pyk. U, dzięki. Pa, tra. Pyk, pyk. Jezus Maria, ale ze mnie paca, nawet nie mogłem strzelić. Ja nie strzeliłem, ja podałem.
Oj, kurwa,
Ja podałem wręcz.
Ej!
Podaj. Pasa mi, pasa mi.
Tak to nie robi.
No, pasa mi, gościu.
Ej! Ej!
No, mogłeś podać do mnie.
Skarpeta?
Jezus Maria. Co to są za teammateci?
Druga.
Czekaj, rob robimy.
Myślałem, że
Widzimy się w szpitalu ptaszoru.
Druga. Druga jest dwa.
No, leży. Leży ptaszek.
Trzy, trzy.
Cztery.
Sherry, Sherry lady, going through emotion. Gdzie jest ta piłka?
Skarpeta.
O tam, tam, po, podaj, podaj, podaj.